Siemanko, chciałem Ci pokazać krótki temat, jeżeli chodzi o maglownicę w F dwadzieścia, dwadzieścia pięć, F trzydzieści, no i kilka innych modelach. Między innymi, ja już wykręciłem sobie koreczek. Będziemy montować zestaw naprawczy, który jest dostępny normalnie przez B M W. Wygląda on tak. Ja zmienię kamerę. O właśnie, mamy nakręteczkę, to jest akurat element oryginalny. Tutaj mamy element z dwoma o-ringami, który właśnie będziemy montować. Tutaj mamy trzeci o-ring, w razie, w razie czego sprężynka, druga nakrętka i przyrząd do wykręcenia nakrętki. Jest to po to, aby skasować luz na maglownicy, który powstaje już przy niedużych przebiegach. Niestety to jest wada tych samochodów. A B M W wypuściło zestaw naprawczy za nieduże pieniądze, no ale może tak, zamiast zrobić kampanię serwisową na naprawę maglownic, wypuścili sobie zestaw naprawczy za nieduże pieniądze, ale wiadomo, że on się szybko rozejdzie, bo to jest niestety wada. Auto ma drgania podczas jazdy na kierownicy, końcówki drążki możemy wymieniać w kółko, luz, luz jest na mag-, na maglownicy, na listwie, która wpada w rezonans i tak po kolei, jedna część ciągnie za sobą drugą. Więc jak to wygląda? Po prostu montujemy o-ringi, wszystko na grubo smarujemy. Ja to tylko pokażę. Ja przy okazji robię wymianę jeszcze sprzęgła, wymianę przedniego dyfra, bo już jest dosyć głośny. Wkładamy sobie tulejkę jak najbardziej głęboko. Zakładamy nakręteczkę. Pamiętamy o tym, żeby to obficie posmarować. Dokręcamy. Numer części zestawu naprawczego zaraz podam. Oczywiście numer oryginału. Nie widzę. O. Nasadka jest na klucz numer dwadzieścia cztery. Dokręcamy i mamy zestaw tak naprawdę zamontowany. Tak, tak szybko chciałem to pokazać, że zapomniałem o sprężynce. Słuchajcie, pierwsza sprawa to jest tulejka z dwoma ringami, druga to jest sprężynka, trzecia nakrętka i czwarta dokręcamy kluczem, który dostaliśmy w zestawie. Pamiętajmy, że jeżeli nie mamy przyrządu do sprawdzenia listwy, luzu na listwie, przepraszam, dokręcamy nakrętkę siedemdziesiąt niutonometrów, cofamy ją sześćdziesiąt stopni i w tym momencie powinniśmy mieć temat już zakończony. Musimy sprawdzić, złapać za drążek, czy nie ma luz-, luzu na listwie i czy kierownica podczas jazdy, e, sama nam wraca, tak? Żeby nie było, że ona tak ciasno jest złożona przez nas, że ona nie ma siły wracać. Jeżeli listwa będzie za ciasno złożona, zaraz się wytrze, nie będzie się nawet nada-, nadawała do naprawy, tylko po prostu na śmietnik, więc musimy robić to z głową. Najlepiej mieć przyrząd, jeżeli go nie mamy, to musimy po prostu <clears throat> kierować się tymi, e, momentami dokręcania, o którym teraz wspomniałem. Trzymajcie się.